W dniu 16 marca 2019 roku w życie weszła ustawa zmieniająca ustawę Prawo własności przemysłowej i wprowadzająca wiele istotnych modyfikacji w zakresie ochrony praw własności przemysłowej w Polsce, wprowadzająca m.in. instytucję pośredniego naruszenia prawa własności, prawa ochronnego na znak towarowy. Projektodawcy ustawy uzasadniali konieczność wprowadzenia zmian, konkretnie chodzi tutaj o artykuł 296 ust. 3 ustawy Prawa własności przemysłowej, koniecznością uwzględnienia dyspozycji wydanych przez Trybunał Sprawiedliwości w wyroku pochodzącym jeszcze z 2016 roku w sprawie Tommy Hilfiger Licensing oraz uzupełnienia implementacji artykułu 11 dyrektywy Enforcement. Co do zasady w dotychczasowym orzecznictwie przesądzono, że odpowiedzialność pośrednika, czyli podmiotu dostarczającego usługi, z pomocą których dochodzi do naruszenia przez osobę trzecią, ponoszą m.in. dostawcy usług online, np. Hostingu czy sklepy internetowe. Natomiast we wspomnianym wyroku Trybunał Sprawiedliwości przesądził ponadto, że dyrektywa Enforcement nie odnosi się tylko i wyłącznie do ewentualnych naruszeń zachodzących na rynku online, ale ma także szersze zastosowanie. Natomiast we wspomnianym wyroku Trybunał Sprawiedliwości przyjął, że za takiego pośrednika należy również uznać wydzierżawiającego halę targową innym podmiotom, spośród których część z nich handluje produktami opatrzonymi podrobionymi znakami towarowymi. Analogicznie można przyjąć, że taką odpowiedzialność będzie również ponosił wynajmujący powierzchnię handlową, na przykład w centrum handlowym lub powierzchnię magazynową. Przy czym przyjęte w znowelizowanym przepisie przesłanki odpowiedzialności oraz zakres podmiotowy pośredniego naruszenia w kształcie przyjętym przez Trybunał Sprawiedliwości jest bardzo szeroki i niejednoznaczny. Należy się spodziewać, że zostaną one jeszcze doprecyzowane w orzecznictwie, tym bardziej, że już na etapie projektowania zmian podnoszono, że zbyt szeroka regulacja w tym zakresie może prowadzić do ryzyka ponoszenia odpowiedzialności przez podmioty dostarczające usługi nawet bardzo odległe od od działań strony trzeciej, która dopuszcza się naruszenia. Tutaj można na przykład wyobrazić sobie sytuację, kiedy pozywa się dostawcę prądu, który wykorzystywany na przykład jest w jakiejś hali, gdzie produkowane są podrobione towary. Mimo iż omawiane zmiany weszły w życie już jakiś czas temu, zauważamy, iż wiele podmiotów, szczególnie na rynku nieruchomości, nie jest świadomych ryzyka ponoszenia ewentualnej odpowiedzialności w tym zakresie. Sporna pozostaje w szczególności, jak dalece ewentualny wynajmujący powinien posuwać się w działaniach w celu zapobieżenia dochodzenia do naruszeń, w szczególności jakich aktywności należy od niego wymagać. Główną kwestią sporną jest to, czy powinien on aktywnie działać w celu zapobieżenia ewentualnych naruszeń, na przykład weryfikować stanowiska, gdzie dokonywana jest sprzedaż towarów w celu oceny ich oryginalności, co oczywiście wiązałoby się z ponoszeniem dodatkowych kosztów i w praktyce byłoby bardzo utrudnione. W celu ograniczenia odpowiedzialności ewentualnego wynajmującego lub wydzierżawiającego proponuje się stosowanie odpowiednich postanowień umownych, m.in. klauzul indemnifikacyjnych lub stosownego rozszerzenia kar umownych albo przewidzenia możliwości natychmiastowego wypowiedzenia umowy najmu lub dzierżawy. Należy jeszcze wspomnieć, że omawiany artykuł 296 ust. 3 ogranicza się zasadniczo do sytuacji, w której dochodzi do naruszenia prawa ochronnego na znak towarowy lub oznaczenia geograficznego, natomiast nie dotyczy na przykład prawa z rejestracji wzoru przemysłowego, co jest dosyć kwestią sporną wobec brzmienia i zakresu regulacji dyrektywą Enforcement.